Cześć, naszła mnie ochota na gofry, więc postanowiłam, że zrobię je razem z Wami. Jest to super pomysł na słodkie śniadanie, a lubi je każdy, więc zapraszam Was do wspólnego pieczenia na kanale Weronika Bezglutenowo. Oczywiście na początku powiem Wam, co będziecie potrzebować. Podstawą naszych gofrów jest mąka. My będziemy robić gofry z mąk jednorodnych. I tak, macie tutaj 50 g mąki kukurydzianej, 50 g mąki ziemniaczanej i 50 g mąki ryżowej. Wszystkie te mąki znajdziecie na przykład w Lidlu, wszystko w jednym miejscu. Odrobina soli, proszek do pieczenia oraz cukier waniliowy. Ja mam akurat taki, oczywiście ze znakiem przekreślonego kłosu. Pilnujemy, żeby wszystko było bezglutenowe. 2 jajeczka i 250 ml mleka. I to wszystko, co będziecie potrzebować na to, żeby zrobić gofry. Dajcie znać, jakie Wy znacie przepisy na ten wypiek, czy często robicie, czy lubicie, no bo jakby nie patrzeć, słodkie dodatki do gofrów, no to też duża liczba kalorii, a jeżeli ktoś tego pilnuje, no to pewnie w domu gofry są u niego rzadko. Nie ma co gadać, zaczynamy. Musimy mąkę naszą przesiać, więc robicie to tym, co macie w kuchni. Ja mam akurat taki super przyrząd. I teraz musimy sobie tą mąkę przesiać. Zrobimy to tak zamaszyście, żeby kamera widziała. Razem 150 g mąki. Mamy. Ale się nakurzyło. To możemy sobie odłożyć na bok. Dodajemy odrobinę soli. Sól to tak szczypta na oko. Proszek do pieczenia. Proszek do pieczenia, w zależności od tego, gdzie będziecie kupować, znajdziecie różne. Ten był chyba kupowany w Carrefourze. Mamy tutaj małą łyżeczkę. Więc tak, proszku do pieczenia dajemy jedną łyżeczkę. Odkładamy. Cukier waniliowy. Też taka jedna porządna łyżeczka. I możemy dodać dwa żółtka. Nasze jajeczko dzielimy na dwie części, czyli na białko i żółtko. Na początek dodajemy żółtko, białko później ubijemy i dodamy na sam koniec, żeby nasze gofry były puszyste. Jedno jajeczko nam się troszeczkę rozwaliło, ale to nic. Poradzimy sobie łyżeczką. Na koniec dodajemy mleko.
I albo trzepaczką, albo mikserem, czym wolicie. Wszystko mieszamy, żeby zrobiła nam się jednolita, dosyć gęsta masa. Energicznie. Na początku masa będzie rzadka, ale ona po chwili zacznie nam gęstnieć, bo mąka kukurydziana, ziemniaczana i ryżowa mają to do siebie, że one szybko chłoną wodę. Więc dajcie jej chwilę, zanim zaczniecie dosypywać większą ilość mąki. Zapomniałam o jeszcze jednym składniku. Do ciasta dodajemy 50 g roztopionego masła, a zapomniałam o nim na pewno dlatego, że stoi ono za mną. Jakbym je przyszykowała tu z przodu, to pewnie powiedziałabym o nim od razu, ale nie ma to tego złego, co by na dobre nie wyszło. Możemy go dodać właśnie teraz, jeszcze przed dodaniem ubitego białka. Takie masełko sobie rozpuszczacie wcześniej, tak żeby sobie gotowe dodać do tej masy. I mieszamy. Zamiast masełka możecie też dodać zwykłego oleju, kto co woli. Dobra, i teraz bierzemy się za ubijanie białka. Białko ubijacie z odrobiną soli. Będziemy teraz troszeczkę hałasować, więc nic nie będę mówić. Nasze ciasto zaczęło już gęstnieć. Pamiętajcie, żeby w międzyczasie porządnie nagrzać gofrownicę, bo ma to bardzo duże znaczenie, żeby nasze gofry wyszły chrupiące i żeby w ogóle wyszły. Gdzieś czytałam, że najlepiej by było, żeby taka gofrownica miała 1200 V, nie mniej, no bo ma to duże znaczenie do tego, żeby nasze gofry się piekły tak, jak powinny. I partiami dodajemy ubite białko do tej masy. Oczywiście, jeżeli, tak jak mówiłam, jak macie swój przepis, to dajcie znać w komentarzu, wypróbuję i ten. Zawsze się zastanawiałam, jak smakują gofry wytrawnie, więc może kiedyś uda mi się i takie zrobić. Podpowiedzcie, co można dodać do takich wytrawnych gofrów. Nigdy takiego nie robiłam, nie miałam takiego jeszcze pomysłu, więc piszcie śmiało. Za chwilę też powiem Wam o dodatkach, które lubię do gofrów. Dajcie znać, co Wy na nie kładziecie. Moim zdaniem powinny się tam zawsze znaleźć jakieś owoce. Jeżeli będziecie uważali, że Wasze ciasto jest troszeczkę za rzadkie, to możecie dodać mąki, obojętnie której. Ja bym Wam radziła mąkę ziemniaczaną. Ciasto mamy gotowe, gofrownica nam się już chyba nagrzała porządnie, ale zanim wlejecie pierwszą porcję ciasta, to musicie ją wysmarować delikatnie tłuszczem. No tutaj jest olej, więc o, zobaczcie, jak skwierczy. To jest oznaka, że gofrownica jest dobrze nagrzana. Z góry i z dołu, w szczególności za pierwszym razem.
Pierwsza porcja. Jeszcze troszkę. Zamykamy i czekamy około 3 minut, tak żeby się nam z każdej strony dobrze opiekło. No, wyglądają nawet ładnie. Myślę, że dałam troszeczkę za dużo ciasta, ale drugą porcję damy już troszeczkę mniej. Ja mam tutaj naszykowaną wykałaczkę, żeby nie rysować po prostu tego teflonu, który jest w gofrownicy. Odeszło bardzo ładnie. Tu mam naszykowany talerzyk. Słuchajcie, tego ciasta było po prostu za dużo i wyszedł nam trochę taki gofrowy naleśnik, ale zaraz damy mniej, tak żeby po prostu były te serduszka już bardziej widoczne. Tutaj pan kamerzysta mówi, że pachnie pięknie, więc powiem Wam to już głośno. Bardzo ładnie pachnie. Myślę, że ciasto też jest fajne. Ja dodałam troszeczkę mąki ziemniaczanej więcej niż powiedziałam Wam na początku, bo wydawało mi się, że to ciasto jest za rzadkie, ale też mówię, takie ciasto ma to do siebie, że z czasem troszeczkę bardziej gęstnieje. Próbujemy. Porcja numer 2. Damy troszeczkę mniej tego ciasta, żeby nam się nie rozlało na boki. Gofry są już gotowe. Z takiej ilości ciasta wyjdzie około tyle gofrów. Nie wiem, jak Wam to przeliczyć, ponieważ każda gofrownica jest troszeczkę inna. Moja jest mniejsza i robi gofry w kształcie serduszka. Tam jest też mniej troszeczkę miejsca do wyrośnięcia tego ciasta, więc myślę, że tak na 4-5 zalań gofrownicy mi tego ciasta starczyło. Jak będzie u Was, no to się okaże. Nie byłoby gofrów bez dodatków, dlatego ja mam tutaj naszykowane kilka opcji. Od najprostszych dodatków, takich jak cukier puder, przez owoce, bita śmietana, syrop klonowy, czy też powidła. Te są akurat spódki przy okazji robieniu zakupów, chlebka, bułeczek. No to sobie takie coś wrzuciłam do koszyka. Syrop klonowy kupicie na przykład w Rossmannie, no śmietanka do ubijania wszędzie, pewnie macie już swoją ulubioną i sprawdzoną. A z takich nowości, które ostatnio udało mi się znaleźć w Biedronce, no to jest taki krem czekoladowy, czekoladowo-biały. Tutaj jest oczywiście produkt bezglutenowy, to jest coś nowego w Biedronce. Chcę Wam pokazać, o, tutaj macie napis taki malutki, bez glutenu. Myślę, że możecie sobie wypróbować, ja jeszcze go nie jadłam, nie wiem, czy będzie smaczny, czy nie. Pewnie będzie bardzo słodki. No i jak wiecie, takie kremy mają to do siebie, że mają długi skład, ale tutaj nie jest aż tak źle, no i jest dla Was bezpieczny, no bo jest bezglutenowy.
Możecie też użyć innych owoców, takich jakie lubicie, bananki, brzoskwinie, na słodko, na mniej słodko. Jeżeli chcecie, żeby te gofry były naprawdę bardzo słodkie, no to do ciasta też możecie dodać większą ilość jakiegoś słodzika, na przykład zwykłego cukru lub trzcinowego, lub tego, co używacie na co dzień, żeby te Wasze wypieki były słodsze. Dajcie znać, jak Wasze gofry wyszły, z czym lubicie je jeść najbardziej i oczywiście zachęcam Was do zostawienia subskrypcji, komentarza, łapki w górę, tak żeby kanał się rozrastał. Zapraszam Was na swojego Instagrama oraz na grupę Smaczne Życie Bez Glutenu, gdzie jest nas już ponad 40 tysięcy, jak nie więcej. Tam oczywiście dzielimy się radami, przepisami. Jeżeli macie ochotę o coś zapytać, to na pewno znajdzie się ktoś, kto na to pytanie odpowie. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, cześć!